Wygląda na to, że Falubaz ma problem. Ma problem za to, że ma takich zawodników, którzy chcą zdobywać sukcesy na arenie międzynarodowej, zdobywać medale i rozwijają się sportowo. My jako Falubaz zgłosiliśmy uchwałę, ponieważ spotykamy się w Warszawie w czwartek, 8 września i chciałbym bardzo prosić o wsparcie trenera, zawodników, ale też przede wszystkim apeluję do prezesów Ekstraligi, 8 prezesów, którzy podjęli taką uchwałę, bo dzisiaj wygląda na to, że chcąc rozwijać się, zdobywać sukcesy sportowe, mając na uwadze Piotrka Protasiewicza, będziemy mieli dylemat za chwilę, co zrobić, kogo wybrać. Jeżeli mamy brać przykład z innych dyscyplin, patrzeć na to, aby cieszyć się tym sportem i nie zawracać sobie głowy różnymi ograniczeniami, bo ograniczenia kojarzą nam się niestety z tym, co było 20 lat temu, aby zmienić ten przepis i zostawić to tak, jak było do tej pory.
No bo jestem trenerem Falubazu, z czego jestem bardzo dumny, ale też dumny jestem, że jestem trenerem kadry Polski. I ten przepis od początku mi się nie podobał. Zresztą ja byłem kiedyś zastępowałem prezesa Dowhana na takim spotkaniu prezesów i mówiłem jasno, że jeżeli jest KSM, to dlaczego ograniczenie, jeżeli chodzi o zawodników z Grand Prix, bo dla mnie to jest śmieszne, bo Artiom Łaguta i Tomasz Gollob są zawodnikami Grand Prix, a różnica między jednym a drugim jest kolosalna. Ale ja myślę, że my teraz musimy się skoncentrować, żeby zdobyć, znaczy ja i zawodnicy, żeby zdobyć tytuł mistrza Polski dla Zielonej Góry, dla Falubazu, a prezes musi myśleć, jak tu przewrócić to, co sam też troszkę i wymyślił.
Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem sportowcem, ja nie będę kalkulował, patrzył, rozglądał się na lewo czy prawo. Ja jestem do tego, żeby się przygotować i dawać z siebie wszystko w każdym meczu. Dlatego uważam, że chore przepisy nie mogą karać za sukces sportowy. Ja mam przed sobą decydującą fazę play-off i teraz też wspólnie z kolegami myślimy o tym, żeby się przygotować dobrze do fazy play-off, a działacze, prezesi są od tego, żeby w miarę to wszystko stworzyć normalne warunki do współpracy, do startowania.
Na drugi rok to ilu może iść Grand Prix, nie? Jeden? No wiem, i było i teraz problem, że Piotrek
My zawsze jako Polska w przepisach gdzieś próbujemy zaistnieć, a kończy się jak zawsze.
No to ja wiem, ale...
Jest przepis mówiący o średniej punktowej drużyny, maksymalny, minimalny.
A Dudek wejdzie na drugi rok i tego, i znowu będzie problem.
W zupełności tego wystarczy.
Wywalimy go.
Także ja uważam, że jeśli już chcemy cokolwiek robić, to skupić się na jednym mądrym przepisie, który nie jest idealny, ale najbliżej ideału, jeśli chodzi o jakąś regulację, o poziomie sportowych poszczególnych drużyn.
Lepiej mi nie dawajcie mikrofonu, bo kurwa, bo zaraz tu burza będzie. Ja powiedziałem, że lepiej mi nie dawajcie mikrofonu, bo zaraz będzie burza z tego wszystkiego. Na drugi rok jeszcze Patryk Dudek wejdzie i już rozwalimy całkiem ten klub. I to będzie, tu budujemy, a tu zaraz na drugi rok trzeba likwidować zawodników, trzeba Podsyłać, rozdawać, no bo innego wyjścia nie będzie.
To Andrzej Huszcza wywołał Patryka Dudka do odpowiedzi. Patryk, ty chciałbyś kiedyś pojechać w Grand Prix, ale wiesz, że wtedy zarobki ci spadną, tak naprawdę będziesz w gorszej sytuacji, kluby ci nie będą chciały.
Mam nadzieję, że wtedy się zmienią przepisy.
Ale myślisz o Grand Prix, chciałbyś tak naprawdę pewnie w niedalekiej przyszłości do tego turnieju, może najpierw jednorazowo, a później w całym cyklu olimpijskim.
To znaczy każdy żużlowiec dąży, żeby być najlepszym na świecie. Ja do tego też będę chciał dążyć jak najszybciej i będę się starał o jak najszybszy cykl Grand Prix w niedalekiej przyszłości.
Tyle, Patryk.